A tu kto? Koko? Koko! Scarlett? Kto to? I? Świnka i... Hał, hał! Gdzie? Gdzie hał, hał? Scarlett szuka. Hał, hał? Gdzie? Gdzie? Hał, hał! Gdzie jest hał, hał? Zobacz. Idzie, idzie, idzie. Tu! Hał, hał! Hał, hał! Tu piesek. Proszę, dołóż. Dołóż do pieska. Szukaj hał, hał. Tu. Gdzie pasuje? Łapie pieska. Tu, proszę. Tak. Scarlett szuka hał, hał. Gdzie jest hał, hał? Ona patrzy wzrokiem na tego psa.
Tak, tak jakby jeszcze nie jest pewna, prawda?
Ale nie chce dołożyć. Ale patrzy.
Wie pani co, z kurkami to jej łatwo poszło, bo my też, ona miała takie jakby puzzle tekturowe i ona już wcześniej jakoś się nauczyła te kurczaczki do siebie dopasowywać.
Aha. Aha.
Tak samo z kotkami, jakby pani kotka pokazała, to by było jej łatwiej.
Wiem. Mhm. Tak.
A zauważyliśmy, bo kotki lubi, nie? A zauważyliśmy właśnie, że z psem to jeszcze ma trudności, nawet my sami.
Mhm. I jeszcze ma trudność.
Mhm.
To też to, że te kurki są... Gdzie pasuje? I haha, gdzie?
Gdzie jest? Gdzie jest konik? Scarlett Niunia? Gdzie jest konik?
Gdzie konik? Proszę. Daj. Gdzie konik? Scarlett dokłada. I haha. Gdzie?
A. Śpi. Zobacz tu. Bobo śpi. A. A. A teraz zobacz. Leci samolot, leci. Uuu. Leci samolot. Uuu. Co to? Uuu. Jest zaciekawiona, ogląda na razie obrazki.
Mhm.
Jak leci samolot, Scarlett? Zobacz. Uuu. Leci. A teraz co? Zobacz. Chłopczyk bawi się na koniku. Bawi się i. I. Tak się buja. I. Będzie tu. Co robi Bobo? Co robi? Scarlett? A. A. Bobo śpi. A. A tu? Tu co robi chłopiec? Tu. Tu. Scarlett, tu. Proszę. Daj tu. Nie tam. Tu. Scarlett.
Bawimy się jeszcze troszeczkę, wiesz?
Na razie się bawimy. Tatuś siedzi obok nas.
Mhm, bawimy się jeszcze, tak, grzecznie się bawisz, razem się bawimy.
Proszę. Tu. Tu. Tak, tu jest U. Mhm. Dobra, Martyna na razie chowa literki. Zobacz, co mam.
Tatuś będzie trzymał, jakby była jakaś awaria, to
Zobacz, zobacz. Co to? Szu, szu, szu. Szu, szu, szu. Martyna robi szu, szu. Teraz Scarlett.
zrób szuszu.
Zrób szu, szu.
Szuszu. Scarlett. Aha.
Zobacz. Szu, szu.
Brawo! Szuszu. A teraz Martyna. Zobacz. Szu, szu, szu. Proszę. Szu, szu, szu. A teraz Martyna. Szu. Proszę. Szu. Tak zrobiła Martyna. Zrobimy jeszcze raz. Zobacz. Szu, szu. Scarlett. Tu. Szu, szu. Proszę. Scarlett Siedzimy, siedzimy. Zobacz, co mam.
Andy, ¿le puedes comentar que cuando estoy jugando con el Play-Doh, lo hago bolita, lo dejo en la mesa y luego empiezo a hacer pam, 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 y ella hace lo mismo, pam, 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 pam?
Mhm. Mhm. Sí. Bo mamy nawet taką modelinę, wie pani?
Mhm.
O, taka modelina, czy nie modelina, nie wiem, ale taka się zgniata.
Jak wiem. Mhm.
Jak my robimy, właśnie ona tłumaczy tak, tak, nie?
Mhm.
Pach, pach, to ona też później to powtarza, także to jest
Powtarza. To dobrze. It's good, it's good.
Okay, it's good.
dobry znak.
<laughs>
Zobacz. Mu. Tu. Tu. Hał, hał. Tu. Koko. Tu.
Tak, jakie fajne obrazki.
Tak.
Dzielna dziewczynka.
Scarlett, a teraz mi powiedz,
Dzielna dziewczynka dzisiaj jesteś, wiesz? Oj, oj, oj. Ile się nauczysz?
gdzie taki? Scarlett? Gdzie? Proszę. Scarlett szuka. Scarlett szuka. Gdzie pasuje? Gdzie?
Takie coś robiłaś już, Niuniu. Zobacz, gdzie jest piesek? Szukaj pieska. Patrz, piesek i gdzie jest drugi? Aha.
Scarlett, proszę. Zabierz. Gdzie? Gdzie? Nie ma pieska? A kukuk! Jest piesek! No na razie zostawiamy kurkę. Gdzie piesek? Scarlett szuka. Gdzie? Hmm? Tu. Tak. Hał, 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 hał.
Tak.
Taki sam. Brawo. Taki sam.
Brawo, Scarlett.
Scarlett, a gdzie taki? Proszę. Gdzie? Nie idziemy. Na razie tu się Scarlett bawi. Scarlett szuka. Gdzie taki? Proszę. Gdzie? Halo. Halo. Nie ma, nie ma, nie ma. Kukuk. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Kukuk. Teraz Scarlett. Nie ma, nie ma, nie ma. Kukuk. Tak. Nie ma, nie ma, nie ma. Kukuk. Wracamy do zadania, tak? Szukamy krówki. Nie ma.
Gdzie jest druga krówka, Scarlett?
Kuku.
Druga krówka gdzie jest?
Scarlett szuka. Scarlett szuka krówki. Gdzie?
Ty wiesz, gdzie jest druga krówka, przyznaj się, no, pokaż.
Pokaż tacie. Tata zobaczy.
Lepiej, żeby się tata nie odzywał, bo jak się odzywa, to już do mnie chce.
Scarlett siedzi. Scarlett jeszcze nie idzie. Jeszcze chwilę, robimy zadanie. Gdzie pasuje? Mu. Scarlett dołożyła. Zobacz. Mu, mu. Tu. Gdzie taki? Scarlett. Koko. Koko. Proszę, gdzie? Gdzie? Oczka patrzą tu. Scarlett szuka Koko. Gdzie? No gdzie jest Koko? Gdzie? Koko. Proszę. Nie, piesek zostaje tu. Scarlett szuka Koko. Tutaj. Halo, halo.
Zobaczyła coś na laptopie.
Zobaczyła. Scarlett. Popatrz na mnie. Zobacz. Koko. Gdzie? No gdzie Koko?
Koko. Koko. Daj paluszek. Daj paluszek. Nie ma Scarlett. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Kuku. Daj paluszek. Daj tak. Dasz paluszek? Tak. Mu.
Mu?
Mu, brawo. A tu kto idzie? Icha. Icha. Scarlett, daj mu. Mu. Daj Martynie mu. Gdzie jest mu? Scarlett szuka. Gdzie mu? I. Mu. Icha. Gdzie mu? Tu. Tu jest mu. Daj. Dziękuję. Mu. Tak, to mu. Scarlett, gdzie Icha? Icha. Icha. Scarlett szuka. Icha. Konik? Zabierz sobie Icha, proszę, Icha. Gdzie jest Icha? Icha? Scarlett. Icha? Nie, nie pasuje. To nie Icha. Tu jest Icha. Jest Icha? Daj. Scarlett, daj mi konika. No będziemy kończyć za chwilę. Scarlett daje konika. Zobacz. Kto to? Lala? Lala. Zobacz. Lala siedzi. Lala siedzi.
A teraz zobacz. Lala leży. Lala robi a, a. Lala leży. A teraz Lala pije. Lala pije. Tak, Lala pije. A teraz zobacz, Martyna pije. Zobacz. Martyna piła, a teraz Lala pije. Scarlett, proszę. Lala leży. Pokaż, jak Lala leży. Lala leży. Robi a. Pokaż, jak robi a. Tak, daj tu. Dobrze robiłaś. Tak, śpi na siedząco, może być. Lala leży. Zobacz. O. A. A teraz Lala pije. Lala pije. Lala pije. Pokaż, jak pije. Lala pije. Nie, Lala nie leży. Nie. Lala pije. Pokaż, jak Lala pije. Jak? Lala pije. Zobacz. Pije. A teraz Lala leży. Leży. Robi a. A.
Ona się uwielbia bawić zabawkami, bo zawsze u nas w łóżku je przykrywa kocykiem jeszcze, to dlatego ciężej jest pani ją do picia przekonać, bo ona bardziej lubi, że lala to zabawa w łóżku, ona to kojarzy.
Mhm. O, nie mamy kocyka. Wiem, bo jest, leży. Mhm. Wiem, dlatego od razu do łóżka.
Ale też potrafi pić, dawać, jak naśladować.
Mhm. Lala pije. Daj jej się napić. Lala już nie śpi, już się wyspała. Lala pije. Nie. Lala już się wyspała. Lala pije.
Pije. Scarlett, daj lalę. Daj. Daj. Dziękuję. Daj. Dziękuję. Lala idzie. Zobacz, ona ci robi pa, pa, pa. Scarlett, popatrz na lalę. Pa, pa, pa. Zrobisz lali pa, pa, pa? Zrób jej pa, pa.
Zrób papa Lali, Scarlett. Zobacz. Pa, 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 pa.
Pa, pa. Zobacz. Pa, pa. Pa, pa.
Mhm.
Lala idzie. Dobra.